Ona zna drogę. Ciekawe, w którą stronę. Uwaga! I cyk. Triple kill. Subject Delta wraz z jego córką Eleonorą przemierzają korytarze miasta Rapture w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, czyli dwa lata sprzed wydarzeń z pierwszej części. Nagle dochodzi do ataku ćpunów, którzy atakują Eleonorę, a Subject Delta wyrusza na pomoc. Niestety wpada w pułapkę urządzoną przez tajemniczą kobietę Sofię Lamb, która za pomocą mocy kontrolującej Subject Deltę wymusza go do popełnienia samobójstwa. Mija dziesięć lat i wybudza się ze śpiączki w ruinach miasta Rapture i wyrusza na poszukiwanie swojej córki. W trakcie poszukiwań zdobywa pierwszą moc w postaci piorunów, co pozwala mu na dalsze poszukiwania. Potem odkrywa, że jest pewna osoba zwana jako Brigitta Tenenbaum, która brała udział w eksperymentach na dziewczynkach z pierwszej części, lecz powróciła do Rapture z powodu Sophie Lamb, która zamierza dokończyć to, co Tenenbaum zaczęła. Nagle dochodzi do starcia przeciwko Big Sister i pomimo ciężko odniesionych obrażeń, ona niespodziewanie ucieka. Subject Delta rusza za nią w pościg, lecz Big Sister rozbija szybę, przyczyniając się do zatopienia pomieszczeń. Na szczęście Subject Delta był ubrany w kombinezon i wyrusza do Atlantic Express w celu spotkania się z Tenenbaum. No, o.
Ah, Herr Delta. You arrive as the little one said you would. Come upstairs to the ticket booth, and I will offer what I know of you.
No spoko, spoko. Akurat mogę ci zaufać. No dobra, mamy tutaj... O, to na pewno nie ona. Dotrze do Brigidy Tenenbaum. Ale byłem pewny, że nazywa się Ewa Tenenbaum. No jest pewne, ona akurat była Niemką. Dobra, zrobimy tutaj S K B. Dalej nic. Czyli po prostu na razie jeśli chodzi o ratowanie, to nic z tego nie będzie. Jak to mapa jest wielka? E, nawet nie jest aż taka, nie aż taka spora. I dobrze, dobra, co mamy? I zaraz co tu? No dobra. Co to mamy? Tu te mogę jakoś wymienić, jak zrobić a, jakiś upgrade? Najwyraźniej nie. Dobra, dzień dobry. Czy mógłbym tutaj czymś pomóc? Raczej, no, skorzystać ze sprzętu ochronnego, ale akurat przy sobie mam. O, oto on. A, czekaj, czy mógłbym niby coś tu obczaić? Siemanko, mogę czymś pomóc? Spok, no wspaniale.
Now most who survive are like this. Splicers. They're drug addicts, vicious animals.
No ja o tym akurat wiem. Mamy jakieś... Pana strzałka hakująca? No dobra. Biorę to i narzędzie hakujące. A, już rozumiem, o co chodzi. Będziemy sobie hakować właśnie różne wieżyczki, różne te kamerki. To akurat pamiętam. Albo... To. Okej, skakować maszynę. Okej, czy to... Chwila, moment. A tu muszę przytrzymać? Oj, kurwa, spudłowałem jeszcze raz.
No dobra, to jest akurat inna wersja. No tego się nie spodziewałem. Myślałem, że to będzie znowu związane z jakimiś rurami. Ale okej, o! Kolej do zahakowania. O, co to było niebieskie? No kurde, za każdym razem obrywam. Jestem ten naprawdę kiepski? Jeszcze raz. Aha, czyli za jak trafia w niebieski, to od razu za pierwszym razem to robię. O właśnie, piszę, zdobyć niebieską premię w trakcie łamu, by zadało większe obrażenia. A, dobra, rozumiem. Odrodzimy się. Ciekawe w jakiej wersji. Dobra, mam tak, pierwszy, pierwszy to właśnie podświder, drugi nitownica, trzeci to właśnie urządzenie hakujące. No spoko. No dobra, widzę, że on dalej próbuje uciec ode mnie, co nie? Czy ja właśnie widzę stamtąd kamerkę? Ja tylko użyłem pioruna i od razu co się zawaliło? To akurat nie moja wina. O! Czekaj. Okej, nie idzie. O! Poszło. Doskonale. Okej, mamy siedemdziesiąt siedem dolców, ale ciekawie... Czekaj. I po problemie. Fiu, idzie akurat rewelacyjnie. Jeśli chodzi o taki poziom.
Is Doctor is
O, ale ledwo cię kurde słyszę, nie mam pojęcia, co ty mówisz. O.
We reject the we reject the self. We reject the tyrant.
O dobra, ale dziwne to, że tutaj słyszałem jakby tak niewyraźnie, ale tutaj... O, pewnie dlatego, że korytarz, rozumiem. Okej, czy tutaj coś znajdę i od razu mamy kolejne nagranie.
I'm told that the people grow tense and isolated in the absence of the sun. Now they clamor for a psychiatrist. Do they miss the state censor, I wonder? Wartime seizure of private assets? Or the Cheka police vanishing them in the night? Regardless, this Lamb woman is said to be the foremost practitioner in her field. Fine. If she can quiet the rattling of the Great Chain's weakest links, I will leave her to it.
Tylko szkoda, że tego nie zauważył na własne oczy. A jedno z pewnych z niego to naprawdę dobry filozof. Idealnie by się nadał. Bo już by przebił Sokratesa, Platona, Arystotelesa. Naprawdę wiele. Chociaż nie, jeśli chodzi o greckich filozofów, to by ich nie przebił. A nowoczesnych? Nowożytności? Pewnie tak. No dobra, co tam mamy? Czy mógłbym... No, no tutaj chętnie by tu przebił, ale... Właśnie dalej nie wskazuje, czy faktycznie yy, na mapie pokazuje, że mógłbym po prostu jakby tutaj zignorować to, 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 to jakieś komunikaty, cele. Dobra, rozumiem, o co chodzi, ale dalej tego kurde nie pojmuję.
Nie, może dopiero następnym razem. Ale widzę, że nic tutaj ciekawego nie ma. O! Tutaj koniec Ryana jest końcem świadomości. No i wreszcie się tego doczekaliście. O, już nie mogę więcej zebrać, czyli maksymalnie mogę zebrać ze sześćdziesiąt. Okej, zwiększmy i widzę, że na razie dalej nic tu nie ma. Okej, czy będzie powodować tędy? Właśnie, dostanę jakąś jakby specjalną amunicję, bo były jakby różne. Typu przeciwpiecho-, przeciwpiechotna i przeciwpancerna. No dobra, otwieramy wrota. I jak zwykle bez prądu, co nie? Opis stand by. Hm, dlaczego to widzę jakbym logo z Fallouta? No nieźle.
I know you. That symbol on your hand marks you a dead man.
O, fakt, ta.
Ten years, Subject Delta, since I watched you put a gun to your head and pull the trigger.
dziesięć lat?
But take heart. Out of your pain, paradise was born. I don't know how you survived, but your suffering is over now. These men will ease your burden. Please understand that, like all I have done, this is an act of love.
No właśnie widzę, tylko czuję właśnie ból fizyczny.
To Sophia Lamb! She has found you!
No wiem o tym. Nie, bo co, mam poczekać, aż rozbiją tą szybę? O, już rozbili. O, nie będzie, o cholera, o, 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 o. Szybko, szybko, wydostać się stąd, o. Jest jakiś kurde sposób, że chcę stąd się wydostać. Aha. Czyli nie było innego wyboru. Ale kurde, ja czegoś tu nie rozumiem. Oka, czy ja w ogóle wyczuwam jakby klimat z typu Falloutu New Vegas? Niby podobnie tak było z bohaterem, który po prostu, chociaż nie on, ten bohater, który właśnie widzimy, właśnie on sam strzelił w głowę, mimo że był zahipnotyzowany. A jeśli chodzi o Falloutu New Vegas, to to kurier, który właśnie został puszczony przez Benniego i jakoś kurde przeżyli. O, no, jeśli chodzi o tego kuriera, to nie wiadomo, po jakimś czasie, po kilku godzinach, a on minęło jakby powiedzieć dziesięć lat i dopiero jakoś się obudził? Jest, można powiedzieć, że był w jakiejś śpiączce i to wszystko przegapił. Jakim cudem w sumie nie mam pojęcia. Ale jedno jest pewne. No ja właśnie nie mam pojęcia, w którym roku został wydany. Nie wiem, kto skopiował. Kto był pierwszy? Kurier? Czy to właśnie ten tatusiek, którego steruje? Hm, w sumie nie wiem. Dobra, kierujmy się dalej i...
Now you know of the enemy we share, Sophia Lamb. The camera in your helmet allows me to watch through your eyes and help you to fight her.
O, fajnie, fajnie, tylko że ja to wszystko z tym steruję, co nie? Ale dobra, baby. Ale maskowy Rapture tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. No dobra. Okej, po problemie. Trochę nie poszło tak, jak powinno być, ale jakoś czuję, jestem za do... A no tak, motel. I to wszystko za pomocą jakby dłoni?
Zaraz, pra- a, prawy i lewy. Okej, wydawało mi się, że jest wszystko z lewego. <laughs> No dobra, widzę, że tutaj nic ciekawego. Jakim cudem się tutaj przeteleportowałeś? Ja w to nie wierzę. O, o!
Careful, security cameras belong to Lamb. But if you are clever,
Spokojnie. Już. Już. Zrobione.
can be made to serve you.
Nie szkodzi, już zrobione. <laughs> Teraz to oni załatwią to za mnie, co nie? No bo wy tam załatwcie. E, co ty, kurde, no. Będziesz mi przecież przeszkadzać, no. Wypierdalaj, no. O właśnie, załatwcie go. Szybko to akurat pójdzie. Fasolka w puszce. No fajnie. Okej, widzę, że tutaj, no tak, zapomniałem, że z tego nie mogę korzystać. Widzę, że tutaj wszystko jest jak w porządku. Dobra, dobra, czy coś jeszcze tu znajdę? Dolary i dolary. To, co lubię najbardziej. Okej, mamy to, apteczkę. No właśnie przydałby się Ewę, bo kurde, nie mam pojęcia, gdzie to się znajduje. Już nie będę już więcej skorzystać z mocy. Bot shutdown. Okej, to właśnie wyłącza alarm tych botów. A co po tym, co ja widzę? Wszystko jest jakby w porządku. Dobra, jak tam teraz trzeba pójść? Okej, już rozumiem. Zaraz, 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 zaraz. Żeby wiedzieć, żeby żadnego, żadnego miejsca, żadnego miejsca nie przegapić. Okej, rozumiem. O. Hmm, próbuję się ogrzeć, tak? Rozumiem. I
Father, it's me, Eleanor. I know you're awake in there. I can feel it. Mother won't be able to... to toy with you like that ever again. This plasmid is for you. If I'm right, you can use it now. Please, find me.
o ile to kojarzę, to nie będzie ogień. A nie, te telekineza od razu? Pamiętam, że było najpierw elektryczność, potem był ogień. Teraz telekineza? W sumie to jest lepsze. Wiem, wiem jak tego skorzystać. Po prostu to jest jak Star Wars. Jak to związane z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Poczuj w sobie siłę lwa, czyli poczuj właśnie sobie moc. To, co lubię najbardziej. Ale potrzebuję do tego jakiś zbiornik, ale czy są jakieś... Proszę się akurat natychmiast odsunąć, no. A chwilę, moment, tu mogę to aktywować? Sterowanie płynę pocztą?
Czy ja właśnie to dostałem jakby... Dobra, to już było minęło. Można ruszać dalej. Ona zna drogę. Ciekawe, w którą stronę. Uwaga i cyk. Triple kill. O nie, jednak nie. Dobra, czekaj. Kurwa! Nie no, akurat Friendly Fire niestety. Moja wina. Dobra, jeszcze raz. Jezus Maria, zniszczyłem robota, cholera jasna. Nie, nie tego kurde przemyślałem, no. Ech. No, no żeż ja pierdolę, no. Ech, rozumiem. A zaraz, przytrzymać. A. Dlaczego dopiero podpowiedź pojawiła się dopiero pod koniec? No nie rozumiem. Ja pierniczę, zniszczyłem robota mojego wspaniałego przyjaciela, wspaniałego druha, tu proszę. Po prostu wszedł prosto pod mój celownik. Powinien być, być tym zdruzgotany, ale ledwo co, ledwo co znam. Pół godziny? To jest akurat lata. No dobra, zobaczymy, czy może tutaj coś znajdę. Widocznie nic. No jedno jest pewne. To było coś zajebistego. I... Okej, jakim cudem... O! Pod kół. Okej, rozumiem. Ach, nie ten przycisk. Trochę się pobijaliście się tym, co nie? No cóż, było minęło. No dobra, pora właśnie to przejść. Gdzie tutaj mógłbym to właśnie sobie pozwiedzać? I widzę, że... O! Kurde, muszę uważać na te przyciski, no. No tak, automatycznie to robi, doskonale. I mamy... O właśnie. Tylko po jednym. Nie by kurde wziąć, jeden weźmiesz, drugi gratis. Idealna byłaby promocja. Toaletę? Serio? A, ktoś tu przechowuje alkohole, co nie? Czy tutaj niby coś będzie raczej... O właśnie. Telekineza? Okej, to nic tu nie znajdę. No dobra, będzie trzeba ruszać dalej. Może właśnie tutaj coś ciekawego znajdę. Ale sądząc po tym, co ja widzę i... Okej, gramofon. Ale... Jakoś to w ogóle nie widzę. O, widzę jakieś to beczki. A, to kuchnia. Dopiero zauważyłem. Fasolka w puszce, dzięki. O, może tu co znajdę i mamy kolejne nagranie. Tylko najpierw zobaczcie, czy coś jeszcze tutaj będzie i widzę, że... Chwila, moment, ja kogoś tam słyszę. Czy ktoś tu jest? Właśnie widzę. Czekaj. Jeszcze trochę. Czy jest jakaś jeszcze druga beczka? Nie, nie widzę. No, zneutralizowani. Doskonale. No dobra, pora obczaić właśnie to nagranie i ciekawe, o czym to opowiada.
White is not black, Doctor Lamb. Down is not up, and straw is not gold. Look around you. Rapture is no miracle. It is a product of reason. Impossible unless one and one are two, and A equates to A.
And yet, alone, each man is a prisoner to bias. Dream, delusion, or the pain of a phantom limb. To one man, they are as real as rain. Reality is consensus, and the people are losing faith. Take a walk, Andrew. It is raining in Rapture, and you have simply chosen not to notice.
I to ma być tak powiedzmy słynna rywalizacja. Ja preferowałem rywalizację Andrew Ryan kontra Frank Fontaine po kola. Ale w sumie na razie dopiero co ogrywam tą część może, a akurat w tej części, jeśli dowiem się więcej o tej pani lampy, to może coś, może będzie akurat znacznie ciekawie. Chociaż ledwo co tam widzę. No dobra, widzę tutaj sprawdzone, no kurde, chciałbym, żeby rolką myszy normalnie przekręcić, ale tego nie mogę po prostu zrobić. Okej, trzeba teraz powędrować tędy. No świetnie, tylko muszę jeszcze obczaić, czy tutaj może... O, kolejna beczka, doskonale. O dobra, widzę, że tutaj nic ciekawego nie znajdę. To, o, a może nie. Widzę chyba kolejne... A, to łom. Znaczy klucz francuski, albo klucz jakiś tam. No dobra, jedno jest pewne. Było minęło, dobra, kierujmy się dalej. A może nie. Już znalazłem nagranie.
These people are hooked on some kind of genetic wonder drug called Adam. I've read the word splicer scribbled on walls like a warning. One of them cornered me and, Christ, his face! I had a gun, but I choked. And then out of nowhere, we both heard this singing, and he took off like hell on wheels. It sounded like a kid. A little girl. Cindy's alive. I know it in my gut.
Nawet nie ma pojęcia, co go spotka. Czy rozpozna, czy nie, jedno jest pewne. Będzie z tego wielki pro... A, no okej, to byłem. Eee, zobaczmy, czy myślę, że coś tu... Serio? Dobra, wybij, wybij. Nie, nie o to mi chodziło.
Sophia Lamb is using the splicers against you. Most Big Daddies are like her slaves, guarding the little ones. But someone has awakened you.
Nieświadomość. A dobra, cyk. I gotowe.
Ech, tego się nie spodziewali, co nie? No dobra, szukamy, zobaczymy co tu...
I know of your bond with Eleanor Delta. To save yourself, you will come for her. But Eleanor has a destiny, one you cannot share. There is no place for you in paradise.
A raczej widzę, że jest sporo miejsca. Zobacz, jaka tu przestrzeń. No rany boskie. I widzę tutaj automat, który mogę hakować albo kupić przedmioty. O, właśnie jak skakuję, to właśnie zdobędę właśnie wykupić zdalną strzałkę hakującą, a jak skakuję, to ceny zostaną obniżone, o ile się nie mylę. No dobra. Widzę, że tutaj wszystko jakby idzie zgodnie z planem, ale jeszcze zawędruję właśnie w tamtą stronę. Akurat mnie to wielce ciekawi, co ciekawego tu znajdę. A właśnie tutaj właśnie stero-, sterownia? Raczej komora, który mogłem sobie po prostu się wskrzesić. Dobra, i widzę kolejne nagranie. Doskonale.
In ethical psychiatry, we must account for the role of evolution. Depression, fits of panic, sexual pathos, all responses to ancient selection pressure. The irony is that this theory is why Ryan's people invited me here. They mistake my study of natural law for the worship of competition. Remember, Eleanor, one must know the beast before it can be slain.
A lepiej powiedzieć, co cię nie zabije, to cię wzmocni. <laughs> Ale dobra, poszło. O! Eee, nie zgadnę, będziesz uciekać, ta? No, co, mam po prostu czekać i zejdziesz na dół? Raczej nie.
Quickly, head for the elevator.
E, spokojnie, mi się nie śpieszy. Dobra, zobaczymy, co tu mamy. Wiadomo, to, to... O! Aspiryna jako alkohol? Serio? Jakoś to w ogóle nie wierzę. O! Dobra, dzięki. I Jezu. Cyk. Dobra, tu jeszcze kolejny. O, czekaj, czekaj, czekaj. I poszło. Dobra, walimy. Au, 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 au. O Jezus Maria, au, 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 au. Szybko lecz się. Okej, użyję ciała. Poczuj to sobie. I jeszcze tu. Au, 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 au. Kurde, faktycznie mocno obrywam. Ja pierniczę. Okej, poszło. O, czekaj, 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 stój, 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 stój. Kamerka była. Mam strzałkę hakującą. Czekaj, czekaj. I gotowe. Wiem, wiem, niech akurat jak będzie moje wsparcie. O, proszę bardzo. Akurat sobie trochę relaksuję i sobie wezmę trochę amunicji i doskonale. No i po problemie. Ach, kurde, gdybym to pierwszy jako dostrzegł. Nie.
No pięknie, kolejni. E, spokojnie. A czekaj, pamiętam, że trzeba znaczy... Proszę natychmiast nie przeszkadzać, no. No dawaj, no dawaj. No. Wystarczy zniszczyć. I to opadnie. Doskonale, darmowe. Mogło kurde, nie wiem, nie jestem pewien, czy akurat byłoby jeszcze jakieś jeszcze inne właśnie te stacje apteczek, ale pewnie się gdzieś zapodziała. No dobra, wzięte to wzięte. Dziękuję za to. O! Kurwa! Chciałem przytrzymać, ale niestety puściłem. Czy coś jeszcze tutaj jest? Raczej nie ma. Dobra, to opuszczam. I trzeba razu tu załadować windą. No to ruszamy. O! No już. O, o, czekaj, czekaj, czekaj. O, udało się. Udało się. Udało się. Eee, ciekawe, czy mnie traficie. A dobra, po problemie. Po problemie.
Now, here is what the children tell me. You are a very old Big Daddy, bonded for life to a single little one. When you are apart for too long, your body begins to shut down like a coma. As long as the girl is in rapture, you are trapped here as well. The name of your little one is Eleanor Lamb, daughter of Sophia. She is kept at Fontaine Futuristics on the other side of the city. You must go there and save her before it is too late.
Okej, to już w ogóle ma sens. Czyli można powiedzieć, mam misję do wykonania. Doskonale, doskonale. Dzień dobry. Mogę w czymś po... Pułapki, ta? No, mi te pułapki nigdy ci nie zranią, ta? Zaraz, nigdy mnie nie zranią? Lepiej to jest co? Tak, specjalna amunicja, rozumiem. Ty, faktycznie. Ty to... Oj. Eee, jak zwykle, kurde, nie ten przycisk, jaki, jaki trzeba. A właśnie, czy dalej właśnie... O, nie ten przycisk. Dalej jak widzę jakby kolej dalszą potęgę mapy i widzę, że... Aha, rozumiem. I co, mogę po prostu tak wziąć? No tak, mam już o ile... O! Mogę za pomocą rolki myszy przycisnąć rolkę myszy i od razu przemienia. Doskonale. Dobra, dzięki. Czy tylko coś tu znajdę? Widzę. Oj, nagranie.
Doctor Suchong's death was a nasty blow to the Protector program.
But I'm gradually settling into his role, picking up the slack that his carelessness left behind. We are gaining steam again, but I'm not satisfied. Yes, the Big Daddy defends the girl, but he is programmed only for the fight, like a sheepdog who wanders off unless a wolf is tearing at his flock. When no aggressor is present, he regards his little sister as he might a common houseplant. We need something more, something stronger, an unbreakable physiological bond.
O ile pamiętam właśnie doktora Suchonga, właśnie on też był właśnie współtwórca właśnie tego hipnotyzującego jakby motywu, jakby akcji właśnie typu Walk You Kindly i można powiedzieć właśnie by współpracował razem z tym Frankiem Fontaine'em. Tak, o właśnie o ile to pamiętam. No dobra, to właśnie tyle, tyle już historii i można tutaj... No, można powiedzieć, nawet nie jest aż tak źle. Tutaj jakby wszystko jest jakby wyczyszczone. I właśnie trzeba takie ja, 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 ja. A no tak, przecież tu jest już postarzałe. Rozumiem, rozumiem. Mapa połączeń, rozumiem, świetnie. To trzeba się tutaj się kierować i... Mhm. Widzę jakieś kole, kolejkę swojego kolesia. O, dzień dobry. Ej, halo. Czekaj, chodź tu, chodź tu. O kurde, jednak przetrwał. Okej. Po problemie. Uff. Byłem pewny, że zostanie zabity za pomocą jednego strzału. To okazuje się, że nie. To trochę szkoda. Pułapka doskonale. Dobra, co to jeszcze wezmę? Dobra, no to przełącznik i... Dzień dobry.
You see? This is why I must fight Sophia Lamb. She is using the new little ones for... for something. And I have returned to rescue them. If I do not, more children will die for my sins. And the rapture nightmare, it will repeat forever. Now, we must talk.
Citizens of Rapture, this is Subject Delta.
Siema.
Behind that mask hides an enemy of the people, without soul or sympathy. It is a beast apart, and as family, we must tear out its jaw and drive it back into the sea.
Lamb will take this place apart to find you. Please hold back the splicers until we escape.
Ja, to ja mam się po prostu bronić? No nie jestem pewien, czy to akurat dobry pomysł, ale dobra. O, czekaj, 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 czekaj. Dobra, zaraz to skakuję. Cyk. Cyk. Gotowe. Będzie akurat idealne wsparcie. O, czekaj, czekaj, czekaj. Yy, przemienię od razu. Kurde, ja nie mam Ewy. Cholera jasna.
Szybko strzelamy, strzelamy. Czy ktoś ma z was Ewę, jakąś esencję? W sumie nie jestem pewny, może by ktoś z was miał, bo jest please, raczej nie ma. Szybko, walimy, walimy, walimy. O, dobra, szybko przeładuj, przeładuj. Cyk, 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 cyk. Coś tam działa, coś tam działa. Oby wsparcie mi pomogło, oby... O, czekaj, czekaj, czekaj. I kur... No cholera, jeszcze z tym muszę się z tym uporać. Wypie... I cyk, no. O, to już? Chwila, moment, tylko jeszcze... O, gotowe.
Thank you. Now I must leave you, and I am sorry for this. But there are others I must help before the city drowns. This man Sinclair, he is an ally, and will guide you to Eleanor. Goodbye, Herr Delta. And good luck.
Sinclair? Ja akurat tego kolesia nie kojarzę. O.
Well, look at you. A bona fide knight in armor, complete with iron horse. The name's Augustus Sinclair Sport, Esquire. Old Tenenbaum and I share an interest in the old Fontaine building, the very same place you'll find Eleanor Lamb. I think you and I can do business. Take the train to Ryan Amusements. I'll see you shortly.
Okej, chociaż nie kojarzę tego pana Sinclaira. Ale to nic, nagranie.
Sophia Lamb has taken the Rapture and is responsible for stealing children from the surface. Her splicers destroyed my submersible and forced me to run. But the ticket booth here is secure, and though I cannot trust him, Sinclair is a valuable ally. I have already rescued a few of the new little ones from Lamb. They all want to know how we will get home. I wish I had the right words for them.
Mhm, wiadomo jak to się jest, już się kończy, chyba że właśnie tym pomogę. I co, przełączamy wajchę i od razu ruszamy w drogę. Ciąg dalszy nastąpi.